Zaczynamy naszą analizę e, materiałów o przygotowaniach do profesjonalnej sesji zdjęciowej, biznesowej oczywiście.
Tak.
Mamy tu, zdaje się, artykuł oparty na doświadczeniach z Gdańska.
Dokładnie. A naszym celem jest wyciągnąć z tego esencję, no wiesz, jak dobrze wypaść na zdjęciach, które mają budować nasz profesjonalny wizerunek.
No właśnie.
Ale może zacznijmy od podstaw. Po co to w ogóle? Czemu to takie ważne?
To jest, wiesz, kluczowe pytanie dzisiaj. Żyjemy w erze cyfrowej, prawda?
Mhm.
Więc to pierwsze wrażenie bardzo często robimy online. Ten artykuł słusznie zauważa, że zdjęcie na LinkedIn, na stronie firmy, no nawet w C V.
To nasza wizytówka.
Dokładnie, taka cyfrowa wizytówka. To już nie jest tylko kwestia, czy ładnie wyglądamy.
To coś więcej, znacznie więcej. To strategiczne narzędzie, dobre zdjęcie yy, buduje zaufanie, no i od razu sygnalizuje profesjonalizm, zanim w ogóle ktoś z nami porozmawia.
Rozumiem, czyli to taka inwestycja w markę osobistą. No dobrze, to wejdźmy w szczegóły, jak się przygotować. Zacznijmy od stroju.
Okej.
Materiał radzi, żeby stawiać na klasykę. Marynarka, koszula, elegancka sukienka.
Tak, stonowane kolory.
Unikać krzykliwych wzorów i żeby było dobrze dopasowane, schludne. No, brzmi sensownie.
Mhm.
Ale czy ta klasyka nie jest czasem, no wiesz, trochę sztywna, szczególnie w takich bardziej kreatywnych branżach? Coś o tym wspominali?
To jest dobra uwaga, znaczy artykuł podaje takie dość uniwersalne zasady, które faktycznie no, sprawdzają się w większości kontekstów biznesowych.
Bo chodzi o to, żeby skupić się na osobie, tak?
Właśnie. Chodzi o to, żeby ubiór wspiera ten przekaz o kompetencjach, a nie y, dominował. Ale faktycznie w niektórych sektorach można sobie pozwolić na więcej luzu.
No właśnie, i dlatego ciekawa jest ta rada z materiału. Przygotujmy kilka zestawów. A, no tak, kilka opcji.
Tak, to daje elastyczność, pozwala dopasować stylizację do tego, czy, co chcemy osiągnąć. Czy to bardziej formalny portret na LinkedIn, czy coś powiedzmy luźniejszego na stronę o mnie. Praktyczne, dobrze. Kolejna sprawa. Makijaż. Artykuł mocno rekomenduje wizażystkę. Mówią, że profesjonalny makijaż biznesowy wygląda naturalnie w świetle studyjnym, maskuje zmęczenie. Tak.
Ale zastanawiam się, czy to zawsze jest konieczne. Czy nie można po prostu samemu?
Tutaj wchodzi w grę technika, wiesz, oświetlenie w studiu i obiektyw aparatu trochę inaczej widzą twarz niż my na co dzień w lustrze.
Aha, czyli to nie to samo.
No nie do końca. To intensywne światło może y, podkreślać jakieś niedoskonałości albo spłaszczyć rysy. A profesjonalny makijaż często inny niż ten codzienny.
Jest specjalnie pod to robione.
Dokładnie. Jest zaprojektowany tak, żeby temu przeciwdziałać. Wyrównuje koloryt, subtelnie modeluje twarz, no i zapewnia taki świeży wygląd na zdjęciu.
Czyli nie chodzi o to, żeby się jakoś mocno malować, tylko żeby dobrze wyglądać na zdjęciu.
Właśnie.
To nie jest przebranie się, tylko bardziej techniczna adaptacja do warunków sesji. A to, że wspominają, że niektóre studia, jak ten KARIROOM w Gdańsku, oferują to na miejscu,
Pokazuje, że to ważny element.
tak, że to jest postrzegane jako część usługi, integralna część.
Jasne. Czyli to taka współpraca z aparatem i światłem. A sama sesja, jak to wygląda?
No, materiał opisuje taki typowy przebieg.
Zaczyna się od rozmowy o celu zdjęć, tak? LinkedIn, C V, akt.
Potem wybór tła, fotograf daje wskazówki co do pozowania, mimiki. Całość zwykle trwa od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu minut.
To sobie nie tak długo.
Nie, całkiem sprawnie. I co ciekawe, podkreślają możliwość podglądu zdjęć na bieżąco.
O, to ciekawe. I że ważna jest luźna atmosfera. Ten podgląd, czy to naprawdę pomaga komuś, kto no wiesz, nie jest modelem?
O, zdecydowanie tak. Myślę, że to zmienia całą dynamikę sesji. To już nie jest takie pasywne pozowanie.
Stajesz się bardziej zaangażowany.
Właśnie, to jest współpraca. Klient widzi na bieżąco, co wychodzi, może coś skorygować, lepiej rozumie wskazówki fotografa.
Czyli czujesz się pewniej.
Tak, to buduje poczucie kontroli i komfortu, a to się potem przekłada na bardziej naturalne, autentyczne ujęcia. Nie jesteśmy zdani tylko na wizję fotografa, ale aktywnie tworzymy ten finalny obraz.
Aha. No i warto dodać, co tam w F A Q piszą.
Że profesjonalny retusz jest zazwyczaj wliczony w cenę.
Tak, to też ważne, żeby efekt był dopracowany, ale wciąż wiarygodny.
Dokładnie.
Świadome przygotowanie, strój, ewentualnie makijaż to jest podstawa.
Mhm.
Sama sesja to proces, współpraca. Liczy się komunikacja, komfort, a te techniczne rzeczy jak podgląd czy retusz pomagają osiągnąć cel.
Tak. Profesjonalne zdjęcia biznesowe to po prostu taki przemyślany element budowania naszej cyfrowej tożsamości.
Zdecydowanie.
I wiesz co? To prowadzi do takiej ciekawej refleksji na przyszłość. Skoro nasze życie zawodowe coraz bardziej przenosi się do sieci,
Praca zdalna, nowe modele pracy.
dokładnie, elastyczność, autentyczność są w cenie, to jak może zmienić się sam styl portretu biznesowego?
Hmm, dobre pytanie.
Czy ta tradycyjna, taka trochę korporacyjna estetyka ustąpi miejsca zdjęciom, które będą inaczej komunikować, w jakiś nowy, wizualny sposób pokażą, nie wiem, adaptacyjność, kreatywność, indywidualizm?
Zachowując przy tym profesjonalizm.
Oczywiście, ale może w innej formie. To jest pytanie, które chyba warto sobie zadać i obserwować, jak to będzie ewoluować. Zostawmy to może do przemyślenia.